Siemanko, witajcie, z tej strony Bialszur, a to jest już drugi odcinek Let`s Play Ace of Spades. Gram na serwerze, na którym jest mało osób, ale miałem dobry ping, więc dlatego na nim gram. Zagram sobie też tą samą broń, co w poprzednim odcinku. Ej. O, zaczekajcie, tam, tam, to tam, nie, który jestem? Zielony, więc tam jakoś trzeba iść. Dobra. Nie, zaczekajcie, nie ogarniam mapki. To w tamtą stronę, no. A jeżeli nie ogarnę, to zacznę po prostu od nowa nakręcać odcinek, nie? Okej, już jestem z powrotem. Mówiłem, zadzwoni do mnie telefon znowu. Więc dalej kontynuujemy rozgrywkę. Choć nie wiem, z jakiej strony to będzie. Z tamtej powinno być, choć... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tam. 2 HP tylko to. Oj. Na razie 0 pewnie zrobiłem tak. Dwa razy padłem, ale dobra. No i padł. Przecież to lepiej by było serwer, na którym jest więcej osób, nie? Nie wiem, czy zmienić serwer. Dobra. To jeżeli tutaj nie będzie się tak toczyła aż dobrze rozgrywka, to pewnie zmienię serwer. Bo nie ma tutaj dużo osób na tym serwerze i... Dobra, idziemy na ich połowę. Czemu go cofa, jak ja w niego strzelam? Boom, headshot.
Czemu ja sobie... Okej, spoko. Pewien zmiana mapy, ale... Choć nie jestem pewny. Oj. Mam nadzieję, że nie widzieliście tego od Skype'a. Nie, pewnie nie. A to zaraz będzie mało osób. Nie, wiecie co, to ja zrobię tak, ja zmienię ten serwer, na którym jest chyba więcej osób. A może nie? Oj. Dobra, to zagram tu. O, fajna mapka, lubię takie. Jak do tego paintballa. Hyhy, drzewko popsułem. Jestem tym. Jak to się nazywało? Zaczekajcie, nie ogarniam mapki. To jestem tym. Nie, czy ja... Nie jestem niebieski. No lol, a on co? Czemu nie padł? Dobra, mniejsza o to tam. Ja na razie tylko jednego zabiłem, nie no. Pro skill. Fuck. Jezu. Jest. Padłeś, powstań. Powerade. Nie wiem, czemu mi się zaraz z tym skojarzyło. Chwilę nie nagrywałem, bo musiałem kaszlnąć, abyście nie chcieli tylko ten słuchać, bo jestem trochę przeziębiony. Ale dobra, nie padłem nic. Więc lecimy dalej. Tu gdzieś pewnie jest koleś, choć nie wiem. A faktycznie tam można też iść. Tak, nie patrzyłem się na tą stronę. Tu można kopać, tak.
Aha, bo tu dopiero się zaczyna cała rozgrywka, chyba. Aha, to chyba miała być woda. Albo nie, dobra, nie wiem. Już się nie odzywam. Sobie rozwalimy drzewko. <laughs> Nie wiem po co to, ale... Mało osób jest na serwerze i nie ma takiej gry. Okej, to wiecie co ja zrobię, ja po prostu zmienię serwer, na którym jest więcej osób, więc za chwilę się widzimy na nowym serwerze. Okej, witajcie z powrotem. Już jest na nowym serwerze. Jest na nim więcej osób, więc powinna być lepsza rozgrywka. Czekajcie, jestem niebieski. Więc zielonych trzeba szukać. Ej. A woda bije. Kurde. Dziwne to. Jest. Padł. Padł. I tutaj następny padnie, chyba że to nie jest. Spoko. Okej, jakiś lag był. Dobra, tam chodź. Dobra. Jestem hardcorem. Ale to było głupie. Fuck. Ale dobra. Ten serwer jest lepszy. No. Od razu. Oj. A. Ej, koleś, granatów nie rzucaj. Pogięło cię. Teraz trzeba znowu. Nie, bo fan do wody, która zabiera życie. Aha, ręka to jest chyba. Tak zgadłem, to jest chyba ręka. Nie zabiłem nikogo.
Dobra, lecimy! Oj. Padł. Czemu zmieniam magazynek, jak zabiję kogoś? Choć mam amunicji 7. Nie wiem. Ale dobra tam. Ej. Chyba, że nie dało tak zrobić. O, przeskoczyłem. Wow, gdzieś leciała ten. Gdzieś leciał nabój. Ale dobra, idziemy znowu tym ich bunkrem. Lecimy, chłopaki. Tylko tu będzie. Uś. Aj, nie będzie, tylko będą. Szybsza broń jednak lepsza jest. Aha, to nie było... A może... Nie, to nie do mnie. Ty, ty, ty! Granata koleś nie rzucaj. Chyba jest przygłośno gra. Mi się tak zdaje akurat. No ale dobra. Okej, znowu na chwilę musiałem przestać nagrywanie. Będę właśnie takie krótkie przystanki robił, że chwilę nie nagrywam. Miałem iść na tamtą stronę, lol. To jest ręka. Ona jest kwadratowa jak w Minecrafcie. Nie mogę trafić w trójkę. Teraz lecimy znowu tym tunelem. Albo nie. Nie, bo padnę. Ja idę górami. Nie da się stawiać? Tu się da. Dobra, taki tam prowizoryczny mostek im zrobiłem. Choć dla siebie też. I dla przeciwników. Właśnie. To było trochę bez myśli, ale mniejsza o to, nie?
O. Wow. Aha, dobra. Fuck, tyle męczenia i padłem. Ale dobra, tam, to jest gra tylko tam. To nie jest prawdziwa wojna, ani nic, tylko gra. Więc co ja się tak martwię? Znaczy... Aha. Nie wiem, w jakiej części jestem. Dobra, wiem. Nie, nie wiem. Wiem i nie wiem. Tam chyba gdzie padłem. Koło tego, to ja tam chyba padłem. O fuck. No. Czemu nie mogę nikogo ubić?